Siema Kermit, zielony ufolutku. Czy miałbyś ochotę dzisiaj zamontować mi zapłon Bosch KMZ? Taki zestaw, bo ja to za cholerę nie potrafię, to jest tak skomplikowane. Dasz radę czy nie? Powiedz mi.
Pewnie, że dam radę. No co ty myślisz, że co ja? To ja nie dam rady? Nie ma rzeczy niemożliwych. Zrobię ci to za browara. Tylko dobrego. Biorę się do roboty. Więc najpierw montujemy płytkę. Dokręć ją. Dobrze dokręć na fasolkach, żeby siadła. Przeciągnij sobie kable. Zobacz, ja tak to robię. Teraz montuję cały zespół, czyli cewkę i moduł. Dokręcam. Dopierdol ile się da. No, teraz wtyczki wkładam. Jedna, druga, ciach. Obracam wałem, żeby punkt zapłonu był pierwszy znak. No i teraz zobaczymy, tutaj przesłonę ustawiam. Dobrze tą przesłonę ustaw. Mówiłem ci, ciulu, na koniec znaku. O, widzisz, jak ma być? Tak ma być. No. I tyle. Teraz tylko przewody, zapna na świeczki i gotowe. No, dzięki za browara. Jesteś przegość.
Kermit, Kermit, co to odjebałeś? Po jednym piwie? No nie. Jak widzicie, kochani, Kermit się nabźdęgolił. Zapłony Bosch są dostępne na OLX i na Allegro oraz u mnie prywatnie można zadzwonić, napisać i zamówić. Montaż banalny, no 1,5 minuty. Tyle co film trwa. Pozdro.